Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałabym Wam polecić książkę Potęgę intencji doktora Wayne'a Dyera. Fragment z książki zostaje przeczytany za zgodą wydawnictwa Galaktyka. Zapraszam wszystkich do odsłuchu. Z rozdziału 11. Moim zamierzeniem jest wieść spokojne i wolne od stresów życie. Spełnienie zamierzenia o życiu pełnym spokoju i pozbawionym stresów stanowi sposób na urzeczywistnienie Twojego największego przeznaczenia. Wydaje mi się, że źródło, z którego pochodzimy, stworzyło nas po to, abyśmy wiedli tu, na ziemi, życie pełne szczęścia i radości. Kiedy więc przejawiamy takie emocje, powracamy do czystej, błogiej, twórczej i obiektywnej radości, którą w istocie jest intencja. Twoim naturalnym stanem odpowiadającym stanowi stworzenia jest poczucie dobrobytu. Ten rozdział ma na celu uświadomienie Ci tego stanu i udzielenie Ci pomocy w powrocie do niego. Za Twoje stworzenie odpowiada źródło pełne spokoju i radości. Stan wszechogarniającej przyjemności jest zatem równoważny ze stanem pokojowego współistnienia ze wszystkim i wszystkimi. Taka siła sprawiła, że się tu znajdujesz, zaś Twoim zadaniem jest dopasowanie się do niej w swoich myślach, uczynkach i działaniach. W stanie radości masz poczucie spełnienia we wszystkich dziedzinach życia, a więc pozbycie się lęków i stresu prowadzi wprost do połączenia się z intencją. Te chwile Twojego życia, w których czujesz szczęście i radość oraz masz poczucie sensu życia, są oznaką, że udało Ci się idealnie dopasować do uniwersalnego ducha intencji. Nie ma nic naturalnego w życiu pełnym lęku i stresu, ciągłym uleganiu rozpaczy i depresji, czy też braniu leków, aby cię uspokoić. Gwałtowne myśli, które odpowiadają za podniesienie ciśnienia krwi, problemy żołądkowe, ciągłe poczucie braku komfortu, niemożność wypoczynku lub snu albo częste napady niepokoju czy gniewu naruszają twój naturalny stan. Możesz w to wierzyć lub nie, ale posiadasz zdolność zapewnienia sobie życia, które będzie w naturalny sposób spokojne i wolne od stresów. Możesz wykorzystać tę moc do przyciągania frustracji i lęku lub spokoju i radości.
Kiedy działasz zgodnie z 7 obliczami intencji, możesz dotrzeć do źródła i czerpać z niego, by zaspokoić swoje pragnienie spokojnego i szczęśliwego życia. Jeśli zatem poczucie spokoju i dobre samopoczucie są tak naturalne, to dlatego tak wielu z nas wykazuje tyle niepokoju i napięcia. Odpowiedź na to pytanie pozwoli Ci także odnaleźć spokojne życie, którego szukasz. Kiedy odczuwasz stres lub lęk, dzieje się tak za sprawą złośliwego ego. Być może ego czuje się lepiej podczas walki ze stresem, gdyż pozwala ci to poczuć, że coś jednak robisz ze swoim życiem. Być może sądzisz, że tak właśnie należy robić. Tylko ty jesteś w stanie udzielić odpowiedzi na to pytanie. Niemniej faktem jest, że stres znamy doskonale, a spokój stanowi dla nas uczucie dość egzotyczne, więc ego wybiera coś, co zna. W tym przypadku jest to stres. W rzeczywistości nie ma jednak czegoś takiego jak stres czy lęk. Są to wyłącznie fałszywe wrażenia wywołane przez twoje myśli. Nie możesz zobaczyć, dotknąć czy zmierzyć stresu. Jesteś w stanie wyłącznie dostrzec okazujących go ludzi. Kiedy umysł jest ogarnięty stresem, organizm wysyła ważne sygnały wymagające naszej uwagi. Mogą one przybrać postać nudności, podniesionego ciśnienia krwi, bólów żołądka, niestrawności, wrzodów, migren, przyspieszonej akcji serca, problemów z oddychaniem i miliona innych objawów, od niewielkich nieprzyjemności po choroby zagrażające życiu. Mówimy o stresie tak, jakby był on obecną w naszym świecie siłą zdolną nas atakować. Stwierdzamy na przykład: znowu moja nerwica daje mi w kość, jak gdyby był to nasz przeciwnik. Jednakże stres rzadko stanowi wynik działania sił zewnętrznych i jest to raczej efekt oddalania się od intencji wynikłego z wiary, że jest się swoim ego. Naprawdę jesteś spokojem i radością, ale czasami pozwalasz swojemu ego, by rządziło twoim życiem. Poniżej przedstawiam krótką listę myśli pojawiających się w twoim ego. To, by mieć rację, jest ważniejsze od bycia szczęśliwym. Liczy się tylko zwycięstwo. Przegrana powinna wiązać się ze stresem. Reputacja jest ważniejsza niż więź ze źródłem. Sukces mierzy się ilością pieniędzy i nagromadzonych dóbr, a nie poziomem szczęścia i zadowolenia. Bycie lepszym od innych jest ważniejsze niż bycie miłym.
Zamieszczony dalej opis swobodnego i nieco żartobliwego sposobu na zarzucenie poważnego traktowania własnej osoby pochodzi z książki Rosamundy i Benjamina Zendlerów. Przedstawia on sposoby, na jakie pozwalamy naszemu ego tworzyć problemy wpędzające nas w stres i lęk. Ministrowie siedzą w gabinecie, omawiając ważne sprawy państwowe, ale nagle do środka wpada jakiś czerwony z gniewu mężczyzna, który krzyczy, wymachuje rękami i uderza pięścią w blat stołu. Wtedy premier mówi do niego: proszę cię, pamiętaj o zasadzie numer 6. Na te słowa nowo przybyły błyskawicznie się uspokaja, przeprasza i wychodzi. Politycy wracają do swojej pracy, ale 20 minut później przerywa im histeryczna, krzycząca kobieta. I tym razem premier prosi ją: przypomnij sobie proszę, o czym mówi zasada numer 6. A kobieta natychmiast przerywa swoją wypowiedź i wychodzi. Kiedy podobna scena powtarza się po raz trzeci, jeden z ministrów odzywa się do premiera w te słowa: drogi kolego, widziałem w życiu wiele rzeczy, ale po raz pierwszy widzę coś tak zdumiewającego. Czy zechciałby pan zdradzić mi tajemnicę zasady numeru 6? Oczywiście, odpowiada premier. Zasada numeru 6 mówi, żeby nie brać niczego tak strasznie poważnie. Aha, mówi na to minister. To dobra zasada. A jakie są pozostałe? Na to premier. Nie ma żadnych innych zasad. Kiedy napotykasz w swoim życiu stres, nacisk czy lęk, zapamiętaj zasadę numer 6 jako moment, w którym dociera do ciebie, że myślisz o czymś, co wpędza cię w stres. Dostrzegając i przerywając wewnętrzny dialog wywołujący niekorzystne emocje, możesz zapobiec pojawieniu się ich fizycznych objawów. Jakie myśli wywołują stres? Mogą to być na przykład stwierdzenia: jestem ważniejszy od pozostałych. Moje oczekiwania nie zostały zaspokojone. Nie mogę czekać, jestem zbyt ważny. Jestem klientem i domagam się uwagi. Nikt inny nie jest poddany takiej presji. Wszystkie powyższe oraz inne myśli wymagające zastosowania zasady numer 6 pochodzą z repertuaru ego. Twoja praca, osiągnięcia, majątek, rodzina i dom to nie ty. Nie jesteś niczym, co posiadasz. Jesteś bowiem pewnym aspektem mocy intencji obleczonej w ludzkie ciało, którego zadaniem jest przeżywanie życia tu na ziemi. Taką właśnie intencję musisz przywołać w obliczu stresu.
Wprowadzenie intencji w oblicze stresu. Każdego dnia napotykasz setki okazji do wykorzystania zasady numer 6. Poprzez skorzystanie z mocy intencji w celu wyeliminowania potencjalnego stresu. Dalej znajdziesz kilka przykładów na to, jak sam wykorzystuję taką strategię. W każdym przypadku aktywowałem wewnętrzną myśl zgodną z polem intencji, spełniając moje wewnętrzne zamierzenia bycia spokojnym. Wszystkie te sytuacje wystąpiły w przeciągu 3 godzin jednego dnia. Przedstawiam je tutaj, aby przypomnieć Ci, że stres i lęk są wynikiem wyboru sposobu przetwarzania wydarzeń, nie zaś zjawiskami czekającymi tylko na możliwość wtargnięcia w Twoje życie. Przychodzę do apteki, aby zostawić w niej receptę i widzę, że osoba stojąca przede mną w kolejce zadaje aptekarzowi setki pozornie nonsensownych pytań, które według mojego ego służą wyłącznie temu, by rozmyślanie przedłużyć czas mojego czekania i tym samym zdenerwować mnie. Mój wewnętrzny dialog mógłby wyglądać więc następująco. Jestem ofiarą. Ktoś specjalnie szuka zbyt długo pieniędzy, nie wie czego chce i jedynie próbuje zdobyć jakieś potwierdzenie dla ubezpieczalni. A do tego pyta o setki głupich rzeczy tylko po to, żebym ja nie mógł spokojnie złożyć zamówienia. Zacząłem traktować takie myśli jako wskazówkę, by jak najszybciej zmienić sposób myślenia. Zaczynałem od zdania. Wayne, przestań do cholery traktować się tak poważnie. I od razu przechodziłem od złości do miłości, momentalnie tracąc z oczu własną osobę i omijając przeszkody utrudniające mi spokojne życie. Dzięki temu byłem w stanie postrzegać człowieka w kolejce jako anioła pozwalającego mi połączyć się z intencją. Przestałem ją oceniać i zacząłem dostrzegać piękno w wolnym, spokojnym zachowaniu tej osoby. W ten sposób zastępując w moich myślach wrogość miłością i przechodząc od stanu poddenerwowania do pełnego spokoju. W takiej chwili stres jest całkowicie niemożliwy. Moja 17-letnia córka popadła w konflikt z jednym z nauczycieli, który jej zdaniem zachował się bardzo niesprawiedliwie w stosunku do jej przyjaciółki. Jest sobotni wieczór i do poniedziałku nie da się nic w tej sprawie zrobić. Co zatem począć? Spędzić 2 dni roztrząsając niemiłą historię, czy może jednak pomyśleć o czymś, co pomoże jej poczuć się lepiej? Córka mówi, że czuje się zła, urażona i zdenerwowana, na co ja odpowiadam, że powinna zastosować zasadę numer 6 i sprawdzić, czy jest w stanie myśleć o czymś innym.
Wtedy ona patrzy na mnie, śmieje się i mówi, że jestem wariatem. Ale przyznaję, że 2 dni pełne stresu to bardzo głupi pomysł i że powinna pomyśleć o czymś, co pomoże jej poczuć się lepiej. Obiecuję jej, że w poniedziałek zrobimy, co będzie w naszej mocy. Ale teraz, teraz to jedyne, co mamy. Wykorzystamy. Zasadę numer 6. Aby połączyć się z polem intencji, w którym nie ma miejsca na lęk, stres i presję. Aby wypełnić zamierzenie opisane w tytule tego rozdziału i wieść spokojne i szczęśliwe życie, musisz zacząć aktywizować w swoich myślach reakcje, które będą zgodne z Twoją intencją. Wkrótce staną się one nawykiem i zastąpią stare przyzwyczajenia do odpowiadania w sposób wywołujący stres. Kiedy zastanawiasz się nad stresującymi wydarzeniami, zawsze masz wybór. Możesz albo pozostać z myślami wywołującymi stres, albo wywołać myśli, dzięki którym stres przestanie być możliwy. Przedstawię teraz kolejne użyteczne narzędzie mogące Ci pomóc pozbyć się nawyków wywołujących napięcia i stres. 4 magiczne słowa. Chcę czuć się dobrze. We wcześniejszym rozdziale opisałem, w jaki sposób można wykorzystać swoje emocje w charakterze systemu informującego Cię, czy nie stawiasz zapór na własnej drodze wiodącej do połączenia się z intencją. Kiepskie samopoczucie oznacza, że nie masz więzi z intencją, która chce dla ciebie wyłącznie spokoju i przyjemności. Kiedy czujesz się dobrze, oznacza to, że zobowiązujesz więź z intencją, niezależnie od tego, co dzieje się wokół ciebie i czego spodziewają się po tobie inni. Jeżeli gospodarkę dotyka kryzys, wybucha wojna lub zdarza się jakaś inna katastrofa, zawsze możesz czuć się dobrze. Dobre samopoczucie nie oznacza obojętności, złośliwości czy okrucieństwa, a jedynie stanowi wynik podejmowanych decyzji. Powiedz zatem głośno, chcę czuć się dobrze, a następnie zmień to na będę czuć się dobrze. Poczuj stres i skonfrontuj go z miłością i szacunkiem płynącym z 7 obliczy intencji, które podchodzą z uśmiechem do wszystkiego, co określasz mianem nieprzyjemnego. To jest właśnie poczucie dążenia do przyjemności. Musisz być dla swoich uczuć tym, czym źródło jest dla ciebie. Jeżeli chcesz skutecznie przeciwdziałać pragnieniom ego.
Twoje przyzwyczajenia mogą sprawiać, że na pewne wydarzenia będziesz reagować zawsze kiepskim samopoczuciem. Uważaj na takie sytuacje i zawsze wypowiadaj w nich 4 magiczne słowa. Chcę czuć się dobrze. I zadawaj sobie pytanie, czy w danym momencie złe samopoczucie jest w stanie w jakikolwiek sposób poprawić twoją sytuację. Szybko odkryjesz, że jedyne, do czego takie samopoczucie może doprowadzić, to coraz głębsza depresja, lęki, rozpacz i rzecz jasna stres. Zamiast tego zadaj sobie pytanie, jaka myśl może poprawić twój nastrój? W ten sposób na pewno uda ci się odkryć, że odpowiadanie na złe samopoczucie miłością i dobrocią coś zupełnie innego niż brodzenie w bajorku złych uczuć. Pomoże ci dokonać poważnej zmiany emocjonalnej. Dzięki temu będziesz żyć w zgodzie ze swoim źródłem, które zna wyłącznie spokój, dobroć i miłość. Ta nowa myśl, która pozwala ci czuć się dobrze, może trwać jedynie kilka chwil, po których możesz wrócić do rozpamiętywania nieprzyjemnych zdarzeń. W takiej sytuacji musisz też traktować dawne przyzwyczajenie z szacunkiem, miłością i zrozumieniem, ale pamiętaj, że ego stara się uchronić cię przed postrzeganym niebezpieczeństwem. Każdy sygnał stresowy stanowi ostrzeżenie skłaniające cię do powiedzenia: chcę czuć się dobrze. Stres pragnie twojej uwagi. Wypowiadając 4 magiczne słowa i obdarzając swoje negatywne uczucia miłością, rozpoczynasz proces spełnienia swojej intencji życia w sposób spokojny i pozbawiony stresów. Teraz możesz ćwiczyć aktywowanie dobrych myśli w najcięższych momentach i po niedługim czasie zaczniesz żyć życiem opisanym w księdze Hioba. Zamiary swe przeprowadzisz, na drodze Twej światłości zabłyśnie. Słowo światłość w terminologii biblijnej oznacza wsparcie boskiego umysłu intencji, dostępne w chwili, w której zdecydujesz się z niej korzystać. Zapewniam cię, że twoja decyzja o dobrym samopoczuciu jest sposobem na połączenie się z duchem. Nie jest to obojętna reakcja na zachodzące wokół wydarzenia. Dobre samopoczucie jest bowiem narzędziem pomagającym w osiągnięciu spokoju i rozwiązaniu problemów. Złe samopoczucie więzi nas w polu energii powstrzymującym zmianę na lepsze i wywołującym przy tym poczucie lęku i stresu. W takim układzie będzie cię stale nawiedzać to, co nazywasz problemami, i kiedy tylko rozwiążesz jeden z nich, natychmiast pojawi się następny.
Nigdy nie uda ci się tego zrobić. W rozdziale 6 przypomniałem ci o twojej nieskończonej naturze. Jako że jesteś nieskończoną istotą duchową w tymczasowym przebraniu człowieka. Musisz zrozumieć, że nieskończoność nie ma początku ani końca. Z tego powodu wszystkie twoje pragnienia, cele, nadzieje i sny nigdy nie mogą zostać całkowicie zrealizowane. Kiedy tylko bowiem uda ci się urzeczywistnić twój sen, jest bardziej niż pewne, że natychmiast pojawi się kolejny. W naturze uniwersalnej mocy intencji, która cię stworzyła i oblekła w ciało, jest wyłącznie tworzenie i rozdawanie. Co więcej, cechy te ulegają ciągłemu rozwojowi. Twoje pragnienia urzeczywistnienia się w życiu stanowią część tej nieskończonej natury. Jeżeli zatem zapragniesz nie posiadać żadnych pragnień, będzie to pragnieniem. Zachęcam cię do zaakceptowania faktu, że nigdy nie uda ci się osiągnąć wszystkiego, więc musisz zacząć żyć pełniej tym, co masz, czyli chwilą obecną. Tajemnicą usuwania szkodliwych efektów poczucia stresu i presji jest poczucie chwili. Ogłoś więc sobie i wszystkim wokół: jestem istotą niekompletną i zawsze nie będę, gdyż nigdy nie uda mi się osiągnąć wszystkiego. Dlatego też chcę dobrze czuć się tu i teraz, przyciągając do swojego życia manifestację swoich pragnień. Moja niekompletność jest zarazem moją pełnią. Mogę Cię zapewnić, że postępowanie zgodne z tymi słowami pozwoli usunąć lęk i stres, co zresztą jest założeniem tego rozdziału. Kiedy poczujesz się istotą pełną swojej niepełności, zniknie wszelki opór na Twej drodze. Żyjesz we wszechświecie posiadającym nieograniczony potencjał radości związanej z procesem tworzenia. Twoje źródło, które nazywamy w tej książce uniwersalnym umysłem intencji, podchodzi do ciebie z szacunkiem niespotykanym nigdzie indziej. Kiedy zaś ty szanujesz je w taki sam sposób, łączysz się z polem intencji, wstępując tym samym na ścieżkę najmniejszego oporu. Dopóki będziesz zachowywać choć szczyptę ego, będziesz przejawiać pewien opór, dlatego też zachęcam cię do wejścia na ścieżkę, na której opór jest minimalny. Ilość i rodzaj twoich myśli określa siłę oporu, którego źródłem są myśli wywołujące zły nastrój. Opór też wywołują wszelkie myśli stanowiące barierę pomiędzy tym, co chcesz osiągnąć, a twoimi umiejętnościami osiągnięcia celu.
Twoim zamierzeniem jest życie pozbawione napięć i stresu. Wiesz, że coś takiego jak stres naprawdę nie istnieje. Są wyłącznie ludzie myślący w sposób stresowy, co samo w sobie jest formą oporu. Ty zaś nie chcesz, aby stresowe i budujące opór myśli stały się dominującym sposobem twojego postrzegania świata. Ćwicząc więc myślenie o najmniejszym oporze, jesteś w stanie sprawić, że stanie się ono twoim dominującym sposobem rozumowania i reagowania, dzięki czemu będziesz osobą spokojną i wolną od stresów i napięć. Stresujące myśli są same w sobie oporem utrudniającym ci połączenie się z intencją. Żyjemy w świecie promującym działania prowadzące do stresu. Zostaliśmy nauczeni tego, że dobre samopoczucie w świecie, w którym jest tak wiele cierpienia, musi wiązać się z brakiem moralności. Przekonano nas, że poczucie zadowolenia w chwilach kryzysu gospodarczego, wojny, niepewności, śmierci lub jakiejkolwiek katastrofy jest zachowaniem niewłaściwym. Takie zjawiska będą tak czy inaczej zachodzić w różnych miejscach na świecie. Jednak możliwe jest połączenie radości z pozostaniem dobrym człowiekiem. Być może jednak nie udało ci się zauważyć, że we wszechświecie opartym na energii i przyciąganiu myśli, wywołujące złe samopoczucie, biorą się ze źródła odpowiedzialnego za dostarczanie ci większej ilości myśli zgodnych z twoim aktualnym stanem. Dlatego myśli wywołujące złe samopoczucie stanowią źródło oporu. Zademonstruję kilka przykładów zdań typowych dla ścieżki oporu, które następnie zostały zmienione na zdania typowe dla ścieżki najmniejszego oporu. Czuję się niepewnie, patrząc na stan gospodarki. Straciłem już sporo pieniędzy. Żyję w obfitym wszechświecie. Chcę myśleć o tym, co mam i czuć się z tym dobrze. Wszechświat zajmie się resztą. Mam tyle na głowie, że nie zdążę tego zrobić. Teraz jestem spokojny. Myślę wyłącznie o tym, co mam do zrobienia w danej chwili. Zachowuję spokój. Nigdy nie awansuję w pracy. Doceniam to, co robię w tej chwili i przyciągam tym więcej okazji. Martwię się swoim zdrowiem, boję się tego, że się rozchoruję na starość i będę zależny od innych. Jestem zdrowy i myślę zdrowo. Żyję w świecie sprzyjającym zdrowieniu i odmawiam oczekiwania na chorobę.
Członkowie mojej rodziny sprawiają, że czuję lęk i strach. Wybieram te myśli, które pomogą mi czuć się lepiej, dzięki czemu będę w stanie pomóc potrzebującym tego członkom rodziny. Nie zasługuję na dobre samopoczucie, skoro tak wielu innych cierpi. Nie żyję w świecie, w którym każdemu jest pisane takie samo doświadczenie. Ja czuję się dobrze, a dzięki takiemu samopoczuciu jestem w stanie zwalczyć choć trochę cierpienia. Mogę być szczęśliwy, kiedy osoba, na której mi zależy, kocha innego człowieka i zostawiła mnie dla niego. Złe samopoczucie w niczym nie pomoże. Wierzę, że miłość wróci do mojego życia, jeśli pozostanę w zgodzie z kochającym źródłem. Chcę się czuć dobrze tu i teraz. Skupiam się na tym, co mam, nie na tym, czego mi brak. Wszystkie stresujące myśli wywołują opór, który chcesz zlikwidować. Zmień je dzięki kontrolowaniu swoich uczuć i przekładaniu radości nad lęki. W ten sposób będziesz w stanie osiągnąć moc intencji. Przekształcenie intencji w rzeczywistość. W tej części znajdziesz mój 10-stopniowy program pozwalający prowadzić pozbawione stresu życie. Krok pierwszy. Pamiętaj, że twoim naturalnym stanem jest radość. Jesteś wynikiem miłości i radości, więc naturalne jest to, że chcesz obdarzać innych takimi uczuciami. Wierzysz w to, że złość, lęk czy depresja są reakcją naturalną, zwłaszcza jeżeli otaczający cię ludzie i zachodzące wokół zjawiska wykazują niskie energie. Przypominaj sobie tak często, jak to tylko możliwe. Wywodzę się ze spokoju i radości. Muszę pozostać w zgodzie z tym, z czego pochodzę, aby spełnić moje sny i pragnienia. Chcę pozostać w moim naturalnym stanie. Zawsze, gdy czuję poddenerwowanie, depresję, lęk czy strach. Jest to znak, że porzucam swój naturalny stan. Krok drugi. Stres wywołany jest przez twoje myśli, nie przez twój świat. Twoje myśli aktywują stresowe reakcje w twoim ciele i wywołują opór przed radością, szczęściem i obfitością, które chcesz osiągnąć w życiu. Myśli takie to na przykład: nie potrafię, jestem przepracowana, boję się, nie jestem wystarczająco dobry, to się nigdy nie stanie, jestem za głupia, jestem za młody lub za stary. Takie myśli działają jak program stworzony po to, by blokować spokój i przyzwalać na stres, przez co nie jesteś w stanie spełnić swoich pragnień.
Krok trzeci. Możesz zmienić swoje myśli dotyczące stresu w każdej chwili oraz wyeliminować lęk z kilku kolejnych momentów, godzin lub dni. Podejmując świadomą decyzję oderwania się od nadmiernej troski, zapoczątkowujesz proces redukowania stresu, jednocześnie łącząc się z polem intencji. Jedynie poprzez spokój jesteś w stanie uczestniczyć w dziale stworzenia wraz z Bogiem. Nie możesz posiadać więzi ze źródłem, będąc w stresie, gdyż te dwie rzeczy całkowicie się wykluczają. Twoje źródło nie tworzy niczego z lęków ani nie wymaga od ciebie zażywania środków antydepresyjnych. Kiedy odrzucasz możliwość wyeliminowania stresującej myśli, rezygnujesz z okazji do spełnienia swoich pragnień. Dalsze kroki znajdziesz na stronie 212 książki Potęga intencji doktora Wayne'a Dyera. Książkę tą będzie można nabyć na stronie Wydawnictwa Galaktyka. A ja dziękuję Wam wszystkim za odsłuchanie tego krótkiego rozdziału. Będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawisz po sobie ślad i wymienisz się ze mną energią, zostawiając na przykład łapkę w górę lub subskrypcję, komentarzyk. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i do usłyszenia w kolejnym nagraniu.